Resident Evil 3.
Witajcie, zapaleńcy Resident Evil. Grając w gry często jest tak, że podczas naszych eksploracji otoczenia znajdujemy różne notatki, książki czy fotki. Zazwyczaj czerpiemy z nich informacje, jak rozwiązać pewne zagadki czy odnaleźć przedmioty. Często jednak są ekstra rozwiązaniem dla twórców, którzy w ten sposób mogą nadać realizmu grze, czy opowiedzieć poboczne historie, a także, co najważniejsze, rozwijać główną oś fabularną. W tym materiale przetłumaczyliśmy wszystkie dostępne notatki w Resident Evil 3 i mamy dla Was niespodziankę, gdyż jest to pierwszy film na kanale, gdzie usłyszycie nie tylko mój głos podczas ich odczytywania, ale i dwoje równie zapalonych fanatyków Resident Evil, którzy zgodzili się powalczyć razem ze mną przy tym projekcie. Zaczynamy! Pocztówka przedstawiająca zdjęcie wieży zegarowej. Na odwrocie znajduje się następujące wyjaśnienie: budynek zabytkowy, wieża zegarowa świętego Michała.
Funkcjonariusze odpierają hordę zombie. 27 września.
24 września. Zgłoszono kradzież w budynku ratusza na chwilę przed świtem, a zegar zdobiony klejnotami przy głównej bramie został uszkodzony. Dwa z 12 kamieni szlachetnych, które zamontowane są na tarczy zegara, zniknęły. Z powodu braku dostępnych funkcjonariuszy na chwilę obecną nie mam wyjścia i muszę zawiesić postępowanie w tej sprawie. 26 września. W oparciu o raport z autopsji 42-letniego właściciela restauracji odkryłem, iż to on był w posiadaniu jednego ze skradzionych kamieni. Wygląda na to, że ukrył się na terenie komisariatu policji około godziny 10 rano, gdzie został zastrzelony w przeciągu 10 minut od pojawienia się objawów. W związku z faktem, iż miasto jest objęte stanem wojennym, jesteśmy zmuszeni zawiesić tę sprawę. Na chwilę obecną kamień zostanie zabezpieczony jako dowód w sprawie, podpisał Marvin Brana.
Mam już tego dość. Nadal nie mogę uwierzyć, że to się dzieje naprawdę. Wczoraj straciliśmy kolejnego z naszych, Mejera. Był jednym z lepszych strzelców. Widział, jak ogarnia mnie panika, kiedy zaatakowały nas zombie i wrócił, by mi pomóc. Jednak kiedy to jemu potrzebna była pomoc, uciekłem.
Nadal słyszę, jak wykrzykuje moje imię. Nadal słyszę wrzaski dochodzące zza pleców. Dźwięki jego ciała odrywanego od kości. Byłem przestraszony, przerażony. Dziś jest 27 września, a moja walka o życie wciąż trwa. Unieszkodliwiłem parę zombie, którym udało się przedostać przez barykady. Teraz siedzę i piję whisky, pakując ołów z mojego Mossberga we wszystko, co nie umarłe. Ta strzelba, ona stała się moim bliskim przyjacielem. Niejednego umarlaka przerobiłem na nawóz dzięki niej. Tylko wczoraj straciliśmy 13 ludzi, a za 3 godziny będziemy się sprzeczać w temacie bezsensownych rzeczy w pokoju spotkań. Totalna strata czasu. Jak tylko skończę z tą butelką, mój stary przyjaciel Mossberg zaśpiewa ostatni raz. W końcu spokój. Już nie mogę się doczekać.
Do członków STARS. Mam dla was dobre wieści od mojego brata Joe. Dokończył pracę nad nowym pistoletem, który dopuszczono oficjalnie do użytku. To specjalny model M92F STARS, chociaż on nazywa go Ostrzem Samuraja. Jest to najbardziej wyważony z niestandardowych pistoletów produkcji Kendo. Joe twierdzi, że jeżeli zbudujecie z tego cacka, to zamiast pistoletu powinniście nosić banany w kaburach. Nowe zabawki dostarczymy razem ze stosowną dokumentacją. Jestem pewny, że będziecie zaskoczeni widząc, jak doskonałych części użyto do M92F. Na pewno zechcecie podziękować ludziom, którzy go stworzyli. Z poważaniem, Robert Kendo.
Po 6 intensywnych miesiącach treningu moje ciało wróciło do poprzedniej formy. Byłem dobrym żołnierzem, ale wydali na mnie wyrok śmierci bez żadnego powodu. Torturowali i kazali zeznawać niezgodnie z prawdą. Jednak w dzień mojej egzekucji stał się cud. Korporacja, ona mi pomogła i podarowała drugą szansę na życie. Skończyłem urlop wcześniej i wróciłem do kwatery głównej. Wygląda na to, że mój zespół BCS został wezwany do akcji. Umbrella utrzymuje swój własny oddział paramilitarny do walki z terroryzmem korporacyjnym oraz porwaniami VIP-ów. Dodatkowo posiadają oddział działający pod osłoną nocy, do którego mnie przydzielono. Jest on wyspecjalizowany w rozwiązywaniu problemów spowodowanych przez użycie nielegalnych środków. Już świtamy, nadal brniemy przez ten koszmar. Nie ma tu żadnego zabezpieczenia, nawet prowiantu. Nieumarli chodzą po ulicach i żywią się mięsem żywych. Gdyby jeszcze raz dano mi wybór, to wybrałbym śmierć. Kara śmierci wydaje się niebiańskim azylem w porównaniu z tym miejscem. Zdecydowałem, że sam pociągnę za spust w nadziei, że moje ciało nie ożyje ponownie.
Drodzy mieszkańcy, dzięki szczodrym i uprzejmym ludziom z korporacji Umbrella nasze miasto jest przyjazne i spokojne. Dotacje przekazane przez korporację spożytkowane zostały na poczet rozbudowy infrastruktury miejskiej, utrzymania spokoju oraz zapewnienia ogólnemu dobrobytu. W roku 1992 minęło 5 lat, odkąd wybrany zostałem na burmistrza tego pięknego miasta. To właśnie wtedy, dzięki uzyskanym dotacjom i ciężkiej pracy, nasze miasto mogło odbudować ratusz oraz stworzyć jeden z najnowocześniejszych szpitali. W podziękowaniu za odniesione sukcesy otrzymałem wielki pomnik, który spoczywa w ratuszu. Przybyłem do tego miasta ponad 35 lat temu jako inżynier. Przyczyniłem się do rozbudowy systemów elektrycznych oraz utworzeniu linii tramwajowej. Przyrzekam dbać oraz pielęgnować tradycję tego wspaniałego miasta i dedykuję swoje życie jego dalszemu rozwojowi.
Przybliżony kadr jednego z zombie. Na odwrocie podpisano Gorący news.
W końcu znalazłem dowód, który pozwoli mi udowodnić, że zaraza kanibalizmu faktycznie ma miejsce w tym mieście. Jeden człowiek zagryzł innych na śmierć. Był jak dzikie zwierzę, wyrywał kawały mięsa, totalnie obrzydzające. Słyszałem też pogłoski, że wielu innych zaczyna cierpieć na objawy tej samej choroby. Mimo to jej przyczyna nadal nie jest znana. Czy to kolejna tajemnica dotycząca tej sprawy? Będę musiał to zbadać. Wprowadzili na terenie miasta stan wojenny z powodu zarazy. Utraciłem wszelki kontakt z mediami spoza Raccoon, ale nie poddam się. Jako dziennikarz nie będę udawał, że nic się nie dzieje. Mam swoje obowiązki względem ludzi i profesji, jaką wykonuję. Nie sądzę, żeby choroba rozprzestrzeniła się już na cały kraj. Wierzę, że to miasto ma odpowiedzi zarówno co do jej powstania, jak i wyleczenia. Prawdę mówiąc, to jestem tego pewien. Wojskowi porozstawiali blokady dookoła miasta, żeby nie dopuścić do ucieczki ludzi i rozprzestrzeniania choroby. Większość mieszkańców albo zmarła, albo miała styczność z wirusem. Wiem, że jedynym rozsądnym wyjściem jest kwarantanna w mieście, ale sam sobie współczuję. Nieważne, czy zostanę zarażony, czy zjedzony. Mój los już został przypieczętowany. Jedyne, co mi zostało, to dziennikarstwo. Nie zaprzestanę, dopóki nie rozwiążę zagadki tej śmiertelnej choroby. Jak na razie odkryłem, że nie rozprzestrzenia się ona drogą kropelkową, więc przenoszenie wirusa odbywa się w inny sposób.
Wiem, że jesteś trochę przestraszony nową pracą, Kevinie, ale pozwól, że wytłumaczę ci, co masz zrobić, aby z tramwajem poszło wszystko bez problemów. Widzisz, te wagony wyprodukowano w 1968 i importowano z Europy. Czasami trochę się psują, ale mimo to nadal działają, ponieważ są proste w konstrukcji, uparte i mocne. Zawsze możemy na nich polegać. Jeżeli akurat mają zły dzień i wpadają w awarię, to musisz zajrzeć im w obwody, aby odnaleźć przyczynę. Jak doszukasz się problemu, to naprawisz je bardzo łatwo. Jestem pewien, że unikniesz tych małych nieprzyjemności, jeżeli tylko codziennie posprawdzasz odpowiednie części. Te stare tramwaje będą robić problemy, jeśli nie będziesz ich regularnie sprawdzał. Pamiętaj, że jeżeli zajdzie konieczność wymiany którejś z części, musisz wybrać coś pasującego. Mówiąc o czymś pasującym, mam na myśli to, iż nawet jeśli nie znajdziesz oryginału lub zamiennika, to użyj czegoś, co powinno działać wystarczająco dobrze. Nawet w przypadku oleju zawsze musisz wybrać taki wystarczającej dobrej jakości do tego rodzaju tramwajów. Nigdy nie zapominaj, że człowiek może zdradzić drugiego człowieka, ale maszyna nigdy.
Zanim zaczniesz na nowym stanowisku, pozwól, że dam ci parę rad. Niektóre z lekarstw w magazynie są substancjami niestabilnymi i ich jakość będzie ulegać pogorszeniu pod wpływem zmian temperatury czy wilgotności. Z tego powodu musisz pamiętać, aby utrzymywać temperaturę pomieszczenia zawsze na tym samym poziomie. Powinieneś sprawdzać to osobiście codziennie. Komputer sprawdza to sam w określonych godzinach, jednak maszyny nie są idealne. Pamiętaj, że maszyna jest tylko i wyłącznie narzędziem w rękach człowieka, niczym więcej. Musisz sprawdzać cały personel wchodzący i wychodzący z magazynu. Wiele silnych substancji jest tam składowanych. Jeśli któraś z nich zniknie, to ty będziesz mieć problemy. Drzwi są zawsze zamknięte, jednak kiedy będziesz wpuszczał personel do środka, musisz dostać od nich stosowne dokumenty. Ponad wszystko musisz zapamiętać, że każde podejrzane zachowanie musisz zgłaszać przełożonemu w trybie natychmiastowym. Jeśli zapomnisz hasła do zamknięcia drzwi, przypomnij sobie, że jest to słowo, z którym każdy jest zaznajomiony. Nie zapominaj też, że za każdym nowym przesłanym produktem hasło będzie aktualizowane. Zawsze możesz wpisać hasło, używając terminalu komputera przeznaczonego dla administracji.
Płynne lekarstwo o nazwie VTJ98 jest odpowiednie do kultywacji wirusa NET. W związku z powyższym będziemy musieli zamówić dodatkowe ilości specyfiku.
Nie mogę przestać rozmyślać o tym, czy ktokolwiek przeczyta te słowa, ale spisywanie ich na papierze przynajmniej pozwala mi pozostać przy zmysłach. Po tym, jak stałem się posiłkiem dla tych nieumarłych potworów, będą się ze mnie śmiać żołnierze odpowiedzialni za odcięcie tego miasta od świata. Jak tylko odnajdą moje zwłoki. Tak ma się to skończyć? Nie chcę umierać. Nie jestem na to gotowy. Moja żona, córka, matka, cała rodzina nie żyje. Ale to już nie ma znaczenia. Teraz tylko moje życie się liczy. Tylko to jest ważne. Nigdy nie pomyślałbym, że tak będzie wyglądał mój koniec. Tak wiele rzeczy zostało mi do zrobienia. Zamiast zostawać sprzedawcą, powinienem był zostać powieściopisarzem. Tak jak zawsze chciałem. Ale matka mówiła mi, że przed tym jeszcze daleka droga. Po co ja jej w ogóle słuchałem? Teraz nadchodzi koniec wielkiego Dario Rosso, wyjątkowego powieściopisarza, którego wielkość i sławę zduszono w zalążku.
Rozkaz dla zespołu UBCS Echo. Wyczyścić śródmieście z plagi i ewakuować pozostałych mieszkańców do wieży zegarowej. Pamiętać, by wśród ocalałych cywili priorytetowo traktować pracowników Umbrelli. Pamiętać również, żeby pozostawać czujnym. Zainfekowani wykazują dużą wytrzymałość i atakują bez zastanowienia. Procedura ewakuacji. Gdy misja zostanie wykonana, bądź w przypadku, gdy stanie się całkowicie niewykonalna, natychmiast się ewakuować. Wyślemy śmigłowiec, który będzie stacjonował na terenie przedmieścia, na dziedziniec przed wieżą zegarową. Gdy będziecie gotowi do ewakuacji, bijcie w dzwon na wieży zegarowej, żeby dać sygnał pilotowi śmigłowca.
Pocztówka ze zdjęciem zegarów zabytkowych. Nadrukowano następujący tekst. Oddaj swą duszę bogini, złóż ręce, by modlić się przed jej obliczem.
26 września. Minęły zaledwie 3 godziny, odkąd zaczęliśmy misję, a z ekipy zostałem już tylko ja i Campbell. Liczba zombie jest znacznie większa niż przewidywaliśmy. Nie ma już żadnej nadziei dla tego miasta. Już wstrzyknęliśmy sobie przeciwciała przeciwko wirusowi, jednak nie mam pewności, czy to zadziała. Nie wiem, czy przeżyję. 27 września. Udało nam się dostać do wieży zegarowej. W desperacji ukradliśmy broń rannym członkom ekipy i wykorzystaliśmy ocalałych mieszkańców jako przynęty. Tak nas uczono, by przetrwać na polu bitwy, jednak nigdy tego nie lubiłem. Jakaś dziewczyna zjawiła się w wieży zegarowej tuż przede mną. Jest jedną z ocalałych. Wygląda niemal identycznie jak moja siostra, zanim umarła z głodu. 28 września. Chciałem uciekać tak szybko jak to możliwe, ale dziewczyna nie chciała. Jej ojciec uparł się, że nie opuści miasta, w którym jego żona spoczywa w spokoju. Naprawdę chciałem uratować tę dziewczynę, ale Campbell powiedział wyraźnie, że obchodzi go jedynie nasze życie. Przedtem też tak czułem, jednak teraz wieża zegarowa stała się niebezpiecznym miejscem i nie chcę popełnić już żadnego błędu.
10 września. Ci pacjenci cierpią na zgorzel i silne przekrwienie. Następnie pogarsza się ich stan umysłu, aż ostatecznie pozostanie z niego dosłownie nic. Kiedy to już następuje, nawet eutanazja wydaje się bezsensowna. Na tym etapie są już martwi. Ta choroba jest czymś, z czym nigdy nie miałem styczności. Od momentu, kiedy pacjent utraci zdolność myślenia, staje się potworem pragnącym jedynie mięsa, a jego zachowanie przyrównać można do zwierzęcia żądnego krwi. 18 września. Kolejny pacjent został przyjęty do szpitala. Objawy ma identyczne dla pierwszej fazy tej dziwnej choroby, ale nie mogłem spać przez kilka ostatnich dni. Nie godzę się na to, żeby ci chorzy stawali się jakimiś zombie. Nie jestem zwykłym mieszkańcem, jestem doktorem. Nawet jeśli umrę, to zapisane przeze mnie karty pacjenta przyczynią się do znalezienia lekarstwa. 26 września. Straciliśmy już większość lekarzy i personelu wskutek walki z pacjentami zombie. Nie jest możliwe utrzymanie szpitala w takich warunkach. Jest też za późno i dla mnie. Zaczynam odczuwać ten sam kłujący i żądny krwi głód, który odczuwali moi pacjenci. Jest już dla mnie za późno.
Napis na tyle mówi efekt wirusa T.
Serwis medyczny Umbrella, oddział Ameryki Północnej, Douglas Rover. W celu aktywacji syntezatora i kultywacji szczepionki proszę postępować zgodnie z poniższym. Zapewnić podaż odpowiedniej ilości energii do systemu. Wstawić flakon na nośnik do urządzenia. Gdy urządzenie będzie gotowe, można rozpocząć procedurę wytwarzania szczepionki. By wytworzyć szczepionkę, konieczna jest obsługa 5 dźwigni. To z kolei spowoduje wzrost lub spadek dwóch wskaźników. Ustawienie obu wskaźników w taki sposób, by zatrzymały się w środku, doprowadzi do automatycznej produkcji szczepionki.
Wymagania misji Bravo 16. Odnaleźć i zabezpieczyć próbki wszystkich informacji związanych ze sprawą. Obserwować i zapisywać dane dotyczące sposobów walki UBCS. Zniszczyć wszystkie dowody wraz z zakładem medycznym, w którym znajduje się dane dotyczące sposobów leczenia. Sprawdzić zdolność ukończenia misji przez obiekty doświadczalne. Ewakuację z obszaru po zakończeniu misji. Pamiętać, by nie pomagać nikomu, kto nie jest jednym z przełożonych, ani nie zabierać ze sobą czegokolwiek, co może prowadzić do miejsca jego pochodzenia.
Wytrzymałość naszych obiektów doświadczalnych jest naprawdę niesamowita. Nawet postrzelone w krytyczne okolice ciała są w stanie przeżyć parę dni bez opatrzenia rany. Jednakże przedłużona ekspozycja na wirus powoduje ograniczenie inteligencji do poziomu insekta. Mimo tego, że ożywienie martwych jest nazbyt obrzydliwe, wirus nadal może być zdatny do użycia. Jeżeli wstrzykniemy wirusa jeńcom wojennym i ich wypuścimy, wrócą do swoich oddziałów i wtedy przemienią się w zombie. Ten plan może zadziałać na naszą korzyść w przyszłości. W niektórych obszarach wirus spowodował mutację u zwierząt i roślin. Będzie to trudne, ale może się okazać dobrym przykładem do rozwoju broni biologicznej. Słyszałem o ogromnym aligatorze, jednak sam napotkałem tylko na potężne stworzenie poruszające się pod ziemią. Nie chcę nawet myśleć, co za stworzenie dało temu potworowi początek. Napotkałem Nemezisa. Gdybym o nim nie wiedział, już byłbym zarażony i skończył jako jeden z nich. Jeżeli nadal krąży po mieście, to znaczy, że jego misja nie dobiegła końca. Członkowie STARS muszą być niezwykle twardzi, skoro wytrzymali aż do teraz. Jednak nic nie trwa wiecznie.
Uwaga! Projekt Raccoon City zostaje porzucony. Nasze manewry polityczne w Senacie w celu opóźnienia ich planów są obecnie bezcelowe. Wszyscy przełożeni powinni ewakuować się natychmiast. Armia Stanów Zjednoczonych zamierza rozpocząć swoje zadania jutro rano. Miasto z pewnością stanie się historią o świcie.
25 kwietnia. Dzisiaj są moje 30. urodziny. Również dzisiaj przeniesiono mnie do tego zakładu. Jestem zadowolony, ponieważ środowisko pracy jest inne w porównaniu do życia na uniwersytecie. 14 maja. System usuwania został dokończony. Specjalny rodzaj gazu jest w stanie rozłożyć komórki obiektów doświadczalnych. Musimy to przetestować przed faktycznym wykorzystaniem systemu ze względu na brak 100% stabilności. 20 maja. Pomieszczenie zabiegowe zamknęło się, gdy je sprawdzałem i zostałem uwięziony w środku. Nie mogłem wyjść przez następną godzinę. Wygląda na to, że klata jest bezużyteczna, jeśli zatrzaśnie się wewnątrz pomieszczenia. 7 czerwca. Obiektów doświadczalnych, które musimy się pozbyć, jest coraz więcej. System nie pracuje płynnie. Pracownicy laboratorium nie słuchają moich uwag i zaczynam być coraz to bardziej sfrustrowany. 16 czerwca. Nie jesteśmy w stanie pozbyć się wszystkich ciał, a jakość płynnego lekarstwa jest niewystarczająca. 29 lipca. Wydajność systemu spadła, a liczba ciał, które trzeba się pozbyć, nie. Poziom infekcji wzrósł, a przeciwciała, które stosujemy, są niczym przeciwko nowej mutacji wirusa. Niektórzy z pracowników zarazili się chorobą. Ja pracuję nadal, ale zawsze trzymam pistolet blisko. Muszę pamiętać, żeby jeden nabój zostawić dla siebie. Chce mi się płakać. Nie chcę tutaj umrzeć. Przysięgam, że stracę rozum, jeśli zacznę wyobrażać sobie, jak bolesna będzie to śmierć.
W związku z tym, iż zakład działa w sposób tajny pod pozorem opuszczonej fabryki, czasami mogą na jego teren wejść cywile. Jeżeli taka sytuacja będzie miała miejsce, bez wahania należy do nich strzelać. Jeżeli poddają się dobrowolnie, aresztujcie ich i przekażcie do laboratorium jako nowe obiekty doświadczalne. Będziecie wtedy sowicie wynagrodzeni. Cały zakład kontrolowany jest przez system zapobiegania epidemii. Jeżeli skażenie zostanie wykryte w pokoju zabiegowym bądź w basenie przeznaczonym na rozkład okazów eksperymentalnych, zakład zostanie automatycznie zamknięty i odizolowany. W takim przypadku konieczne jest postępowanie zgodnie z instrukcją, aby zwolnić blokady. Jeżeli poziom skażenia przekroczy górne granice, wtedy cały system ulegnie automatycznemu zablokowaniu. W takim przypadku pracownicy mają pozostać w zakładzie i czekać na dalsze rozkazy. Ciężkie konsekwencje czekają tych, którzy opuszczą zakład bez zezwolenia.
Spalarnia jest jednym z tych zakładów, które spalają przedmioty trafione do nich z laboratorium. Piece używane są do spalania odpadów nie nadających się do procesu rozkładu. Ponadto dostarcza energię elektryczną do zakładu wytworzoną poprzez generator wykorzystujący powstające ciepło. Część energii magazynowana jest w wielkim akumulatorze zainstalowanym w podziemnej części zakładu. Prąd używany jest jako dodatkowe źródło energii. Obwód dodatkowego źródła energii zostanie załączony w momencie, gdy wszystkie trzy moduły dodatkowego obwodu zostaną umieszczone w swoich gniazdach. Jeżeli obwody nie połączą się automatycznie, można dokonać tego ręcznie, aby uruchomić system.
W mojej opinii jest jeszcze zbyt wcześnie, by użyć tego miecza Paracelsus w rzeczywistej walce. Jednakże w celu pozyskania wirusa G stworzonego przez Umbrella będzie bardzo pomocny. Moc działania kinetycznego jest satysfakcjonująca, jednak trzeba mieć na uwadze, że pozostaje jeszcze parę nierozwiązanych problemów. Pułkownik oddziału technologicznego Franklin Hart.
2 tygodnie minęły od tego dnia. Moje rany się zaleczyły, jednak nie umiem o tym zapomnieć. Dla większości ludzi to już przeszłość. Jednak za każdym razem, gdy zamykam oczy, widzę to ponownie. Słyszę wyraźnie. Zombie pożerające ludzkie ciała, krzyki moich umierających kompanów. Nie. Rany w moim sercu tak łatwo nie pozostaną zaleczone. Chris dużo broi ostatnimi czasy. Co jest z nim nie tak? Rzadko rozmawia z innymi funkcjonariuszami, jest ciągle poirytowany. Jednego dnia przywalił Erlanowi z Wydziału Przestępczości tylko za to, że ten przypadkowo chlapał mu twarz kawą. Natychmiast go powstrzymałam, jednak kiedy mnie zobaczył, to tylko puścił mi oczko i odszedł.
Zastanawiam się, co mu się stało. Chris, który był na urlopie w ramach wakacji, zadzwonił po mnie, więc go odwiedziłam. Jak tylko weszłam do jego pokoju, pokazał mi parę papierów. Były częścią raportu badań nad wirusem, nazywanego po prostu G. Wtedy powiedział,
Ten koszmar nadal trwa.
po czym dodał, od tego dnia walczył z tym wszystkim sam bez ustanku, nie mówiąc nic, nawet mnie.
To jeszcze nie koniec.
Dzisiaj Chris opuścił miasto, aby udać się do Europy. Mary powiedział mi, że wyśle swoją rodzinę do Kanady, po czym podąży za Chrisem. Ja z kolei postanowiłam pozostać w Raccoon City na dłuższą chwilę, ponieważ wiem, że placówki badawcze w tym mieście będą bardzo istotne dla całej tej sprawy. Za około miesiąc dołączę do nich, gdzieś w Europie. Wtedy rozpocznie się moja prawdziwa walka.